Jaro Numizmatyk zaprasza. Po śmierci Augusta trzeciego w tysiąc siedemset sześćdziesiątym trzecim roku w Rzeczpospolitej nastał okres bezkrólewia. Miasto Gdańsk, posiadające prawo mennicze, w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku uruchomiło ponownie swoją mennicę, aby bić srebrne szóstaki z herbem miasta. Emisję tę prowadzono w latach tysiąc siedemset sześćdziesiąt cztery do tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć. Po koronacji Stanisława Augusta Poniatowskiego w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku rozpoczęto reformę pieniężną. Król dążył do ograniczenia emisji miejskich i prywatnych, by przywrócić zaufanie do polskiego pieniądza i kontrolować jego jakość. Z tego powodu gdańskie szóstaki z lat tysiąc siedemset sześćdziesiąt cztery do tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć to dziś bardzo rzadkie poszukiwane monety. Cenne pamiątki ostatnich chwil menniczej niezależności Gdańska.